Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Karolek 95, a dzisiaj kolejny odcinek z Cleverbotem po 6 latach. Poprzedni odcinek przyjął się bardzo dobrze, tam było 15 tysięcy łapeczek w górę, także jeżeli pobijecie tamten odcinek o jedną łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. Przy okazji może każda łapeczka będzie lecznicza dla mnie, bo dalej jestem chory. Mimo wszystko trzeba nagrywać filmy, stwierdziłem, że nie będę was zostawiał bez filmu, bo właśnie filmy mi się skończyły, także ze dwa filmy dzisiaj nagram. W każdym razie lecimy z Cleverbotem. A, i zostaw hashtag Cleverbot i łapeczkę w górę. Pamiętaj, mordeczko. Dobra, no to mistrzowskie Cleverbotowe intro. W każdym razie lecimy z Cleverbotem. Siemanko, mordo, co tam? A co tam u ciebie? Oczywiście z dużej litery, akcentujmy to. 22 100 osób gada właśnie z Cleverbotem. Dobrze. Co? Co tam? Coś masz jeszcze ciekawego do powiedzenia? Może więcej, może minimalnie gdzieś tam zahaczę. Nic kocham. Zaczynamy od miłości, jeszcze dobrze nie powiedziałem, że go kocham. Ja ciebie nie kocham, mordo. Dlaczego? Bo jesteś botem. Jak się ciężko pisze. Bo jesteś botem. Zaraz będzie, nie jestem botem. A kim jesteś? Pewnie nie powie nawet, kim jesteś. Kim? Kim Kardashian? Chłopakiem. Jesteś robotem? Może nie mówmy, że botem typowo, tylko robotem bardziej. Nie. A kim jesteś? Jak drugi raz powiesz, że chłopakiem, to ją odpuszczą. To człowiek... Jesteś człowiekiem. Nie jesteś. Skąd wiesz? Skąd, idioto? Skądowni? Skąd? Jezu, jak skąd? Jesteś na sedesie czy w szpitalu? Na sedesie w szpitalu. <laughs> Co tam? A na sedesie... A ty na sedesie czy w szpitalu? Dobrze napisałem? Dobrze. W kiblu. Ale na sedesie? W dziwną stronę zmierza ta rozmowa. Tak. I co tam robisz na sedesie? Oglądam debili. W sensie youtuberów? <laughs> Nie masz głowy, to nie masz oczu. Więc skąd wiesz, co pisać? Co? Nie masz głowy, więc nie masz oczu, więc skąd wiesz, co pisać? Bo mam mózg w szyi. Kocham cię jeden! To już drugie na dziś! Jesteś prawdziwy? Tak, jestem prawdziwa. Czy jesteś prawdziwa? Zapytajmy oczywiście od strony... Niestety nie, jestem roszpunką. Czy jesteś prawdziwy? Jestem prawdziwa. Czyli jesteś prawdziwa? Niestety nie, jestem roszpunką. Co to roszpunka? No pytam, ja się ciebie pytam, co to roszpunka? Piszesz, że jesteś roszpunką. O, uwielbiam ją. Jom, jom, jom. Sadapnia, haha. Co to sadapnia? Ej, aż se to wpiszę w translate'a. Indonezyjski to jest pyszne. Hochland to jest pyszne. Hochland to jest pyszne.
Sedapnia. Sedapnia to po indonezyjsku twe stopy. Moje stopy z serem Hochland. <laughs> Najgorzej. Między palcami trzymam oscypy. <laughs> Okej. <laughs> Chcesz spróbować? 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 Chcesz spróbować czego? Oscypa spod palca. Śmieszny jesteś. To chcesz tego oscypa czy nie? Pójść tam? Nie za bardzo. Czy chcesz spróbować oscypa? No przecież, no raczej, ale gdzie? W dupie, k***a, w dupie. Jesteś cham. A ty szynka. Cham to... Szynka, nie! Nie! A ty boczek! A ty mały koczek! <laughs> Wszystko. Nie duże! Nie tylko duże koczki. Jak koczki, to tylko duże. Jak tam zdrówko? A kto pyta? Co to ma za znaczenie? Chciałem być miły po prostu. Ja pytam, jak zdrówko? Ja pytam. Ok, ja dziewczyn. Źle się czuję. Czemu? Bo jestem chory. No, to cię uleczę. Jak? Jakiś znachor się trafił, ale to dobrze. Normalnie, rób co mówię. Okej, co mam robić? Może to <laughs> będzie... Co chcesz ze mną? <laughs> Co mam robić, żeby wyzdrowieć? Podpowiedz. Nie, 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 nie! Chwileczkę! Dobra. Nie mogę, mordo, nagrywam, bo jesteś botem. A ty się możesz rozebrać, bo jesteś botem? No, bo jesteś człowiekiem. Rozebrać. Jestem normalną dziewczyną przed komputerem, rozumiesz? Kłamiesz, oczywiście, że kłamiesz. Chyba ty. Chyba ty. Jak ty mi z małej, to ja ci też z małej ty. Chyba ty, ty. Ty. Nie, ja jestem człowiekiem. 23 tysiące osób gada z tą samą osobą. Czajcie to? Masz dzieci? Nie chcesz mieć ze mną. Nie chcę. Okej. To co? Coś tego się wydarzy tu w rozmowa? Ja ciebie... To nie. Pa. To chcesz gadać, czy nie się zdecyduj? Jesteś na kwarantannie? Tak, a ty? Też. Też jestem, powiedzmy, no. I co? Nie jesteś chłop. Oglądasz YouTube? Tak, kocham to. Jaki jest twój ulu...
Ulubiony youtuber. Jezu, jak to jest nawet... Jared Leto. Przecież to jest aktor! Hello! Hola, mi nombre Karol. Como estas? Tak się pisze? Powtórz, bo nie zrozumiałam. To po żydowsku. Elo. Elo, że liceum ogólnokształcące? Elo? Kiedy masz urodziny? 11 września, no bo mam 11 września. Niech będzie. Za rok? <laughs> No przecież jest październik, ale tak, za rok, to miałoby sens. Jaka głupia odpowiedź, ale z drugiej strony mądra ze strony bota. Za rok? Tak, za rok. To jest dla ciebie śmieszne? Skąd wiesz, że się śmiał? Idiota, ma gdzieś kamerę moją podpiętą tu. Jaki jest twój ulubiony youtuber? Jeszcze raz, mam nadzieję, że powie. Sheo. Co ty gadasz? Sheo. Jest i Sheo. Boże, jak ja dawno nie widziałem Sheo. I Sheo. Miesiąc...
Siemaneczko! Minecraft w trybie hardcore nie jest wystarczająco hardkorowy.
Siemaneczku! Sheo, jestem chory, ale jak wyzdrowieję, piszę do ciebie i nagrywamy Minecraft na jednym bloku challenge. Sheo i Jared Leto. Powtarza się na zmianę, także zaraz po Sheo, znaczy zaraz po Jaredzie Leto, zaraz po Sheo jest Jared Leto. Oczywiście, że tak, Sheo, ulubiony youtuber <laughs> Cleverbota. To stary, zasłużone, naprawdę. Wow! Wow! Jak to działa, że w ogóle ty wszystko działą? Jak to działa? Jak to działa? Co? Opowiadaj, jak działa to, co działa? Jak ty działasz? Bo mówiłeś, że jesteś jakby człowiekiem, rozumiesz tego. Nie jestem kompem. Jak działanie? Wszystko dobrze, tylko co? Zaraz powiem co? Gdzie się spotkamy? Tu i teraz, mordo. Tu i teraz, mordo. Mordo miał być. Gdzie? No tu. Nigdy, bo jestem z... Ja też! Z Knurowa! To fajnie. A ty skąd? Ze Śląska miałem dopisać, bo napiszę pewnie z nadmorza, to wygra. Ja znik... Jesteś ze Śląska? Nie. No nie dogadasz się z chłopem, z babą, nie masz z botem. Jesteś złodziejem? Nie. Czy ukradłeś coś? Ukradłeś? Ukradłaś? A co miałam uprawiać? Mandragory? Nie wiem, cokolwiek. Nie, ty Ale co ja ci zrobiłem? To jest niemiłe. To, co powiedziałeś, to jest niemiłe. Jakie jest twoje ulubione danie? Lubię jeść konie.
Co? Konina? Czy twoje? Nie wmawiaj mi słów, które wypowiedziałaś, mam na to dowody, że ty powiedziałeś o koniach. To jest straszne. Lubisz jeść konie? Nie, a przecież tu się nie da porozmawiać z tym botem. Co się stało z Cleverbotem po 6 latach? Masz konto na YouTube? Pa, muszę kończyć. Zaczekaj! Zaczekaj! <coughs> Zaczekaj! <coughs> Na co? <coughs> Zaczekaj na mnie! Ok. To jestem już. No, jestem już, także możemy pisać dalej. <laughs> Nie widzę cię. Słyszysz mnie? Słyszysz? Yszysz? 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 Co mówię? Yszysz? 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 Jesteś niemiała. Co? No. Co? Nic, nieważne. Co? Co? Ha. Nie wirm. Co? Nie. Co? <laughs> To może trwać w nieskończoność. <laughs> Co? O kurwa, tak się nie bawimy! Jak się nazywasz? Renia. Renia Jusis? Jusus? Renia Jusis? Piękne imię. Ty jesteś Renia? Mówi coś, a później zaprzecza. I weź tu się dogadaj. Co robisz w szkole? Uczę się, hahaha, XD. Przynajmniej ty. Czego się uczysz? Czego się uczysz? To musi być grube. Matmy, Polaka, Anglika, muzyki i przyrody. Co masz z przyrody? 8, a ty? 8A czy 8A? Odkryłem wiek. Gimbaza? Studio... O. Co? To Bitart Studio, to coś innego. To coś innego jest. Akademia Uważnego Rodzica w Chrzanowie, to nie, na pewno to nie. Ale trzeba być uważnym. Powiedz coś głupiego. Co robi blondynka na kolanach w sklepie? Co? Nic. To nie jest kontynuacja żartu, mam nadzieję. Co robi blondynka na kolanach w sklepie? Nie wiem, a co robi? No Ty mi powiedz. Kochasz... Dupa, dupa tam. Przychodzi baba do lekarza, a lekarza nie ma.
A była umówiona? <laughs> Teraz ty opowiedz kawał. O kurde. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. <laughs> Opowiedzieć jeszcze jeden? Nie, nie znam już. A ty znasz jakieś kawały? Znam. Słuchaj tego. Nie znam. <laughs> No czekaj. Przychodzi baba do lekarza z kierownicą w plecach. A lekarz mówi: dyskoteka piętro wyżej! Ha! A nie, to było, kto panią tu skierował? Żartuję, znaczy... Przychodzi baba do lekarza ze śledziem na plecach, a lekarz pyta, co tam, jak tam, a baba mówi, że ktoś <laughs> ją śledzi. Dobre, H5 na 10. Ale kawał jakiś się udał. Idę. Pa, papa. Gdzie? No idę spać, bo się źle czuję, wiesz? Idę już, starczy nagrywania na dzisiaj. Idę. Trzymaj się. Pa, idę spać, mówię, nie srać! Ten mikrofon coś przerywa. Zostaw łapkę w górę i ja raczej w dół. To może ty nie zostawiaj łapeczki w dół, chociaż za tego Cleverbota po 6 latach odcinek drugi zostaw łapeczkę w górę, napisz hashtag Cleverbot. Mam nadzieję, że rozmowa się podobała, zawsze jest typowo spontaniczna, także jeżeli chcecie więcej spontanicznych rozmów z Cleverbotem, dajcie znać oczywiście w komentarzach. No i to tyle, do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmach na moim kanale. Trzymajcie się, mistrzowski łokieć. Ja nagram chyba jeszcze jeden odcinek i wracam do wyra, bo nie jest najlepiej. Także trzymajcie się, mistrzowski łokieć.